Są w Biblii takie fragmenty, których pierwotna wersja trochę różni się od obecnych tłumaczeń, których pierwotne wersje zdają się sugerować, że oprócz Boga jedynego, Boga Najwyższego, Jahwe, mogą funkcjonować jeszcze jacyś inni bogowie, których pierwotna religia Izraela dopuszczała. Czy ktoś rzeczywiście tutaj zmienia objawienie, czy Biblia w ogóle jest natchniona i objawiona? O tym dzisiaj na Chłopski Rozum. Takim kontrowersyjnym fragmentem jest fragment tzw. Pieśni Mojżesza z Księgi Powtórzonego Prawa z rozdziału 32. Ten kontrowersyjny fragment brzmi następująco. Gdy Najwyższy obdarzał dziedzictwem narody, gdy rozdzielał synów ludzkich, już ustanawiał granice ludom według liczby Izraelitów, gdyż działem Pana jest jego lud, Jakub miarą jego dziedzictwa. Może na pierwszy rzut oka nie widać i nie słychać tutaj jakiejś kontrowersji, jednak słowa, które te kontrowersje budzą, to jest tytuł Najwyższy oraz tytuł Pan. Pan jest tłumaczeniem tego tetragramu Jahwe i to może rodzić wątpliwości, czy tu chodzi o jednego i tego samego Boga, czy może o dwie różne postaci, Eliona i Jahwe. Ponadto wątpliwości może budzić stwierdzenie synowie Boży, synowie Boży, bo tak to brzmiało w pierwotnej wersji. Musimy zwrócić uwagę na to, że mamy aż trzy wersje tekstu. Pierwsza, najstarsza z nich to jest wersja, która używa stwierdzenia synowie Boży. Jest to tekst datowany na między X a nawet IV wiekiem przed naszą erą, czyli od czasów monarchii aż po czasy hasmonejskie. Jest to wersja poświadczona m.in. przez rękopisy z Qumran, które są datowane na IV, nawet do I wieku przed naszą erą. Druga wersja to jest Septuaginta, czyli greckie tłumaczenie Starego Testamentu, które powstało między III a II wiekiem przed naszą erą. I tam z kolei pojawia się sformułowanie Aniołowie Boży. I mamy w końcu tekst masorecki, który już pochodzi dopiero z VI do XI wieku naszej ery, gdzie używane jest słowo synowie Izraela. Sformułowanie synowie Boży może być w różny sposób interpretowane i te interpretacje po prostu zostały uwzględnione w późniejszych wersjach Biblii. W Septuagincie i w tekście masoreckim, czyli tym z dodanymi samogłoskami, bo oryginalny tekst hebrajski był bez samogłosek. Septuaginta doprecyzowuje, że ci synowie Boży to są po prostu aniołowie. Z kolei tekst masorecki interpretuje, że są to synowie Izraela. Bowiem w Starym Testamencie, kiedy pada stwierdzenie synowie Boży, ono może być właśnie dwojako rozumiane, często w kontekście aniołów, a czasami także w kontekście Izraelitów.
Te zmiany w późniejszych tłumaczeniach wydaje się, że są właśnie taką próbą trochę reinterpretacji tego tekstu, żeby nadać mu taki charakter ściśle monoteistyczny, który w pierwotnej wersji, no właśnie, pytanie, czy zupełnie go nie było, czy może był w jakimś stopniu może mało czytelnym. Weźmy więc pod uwagę tylko ten pierwotny tekst, te słowa synowie Boga. Jego interpretacja politeistyczna jest taka, że El Eljon, czyli Bóg Najwyższy, rozdziela narody i przydziela im bogów, którzy mają się nimi opiekować, takie bóstwa opiekuńcze. I Izraela przydzielił Bogu Jahwe, a inne narody przydzielił innym bogom. To jest wersja politeistyczna, interpretacja. Ale jednak kontekst egzegetyczny, analiza egzegetyczna wskazuje, że jednak Eliona należy utożsamić z Jahwe, że jest to jeden i ten sam Bóg. I tutaj również, nawet w tej wersji utożsamiającej Eliona z Jahwe, również pojawiają się dwie różne interpretacje, ponieważ może być interpretacja henoteistyczna, zaraz wyjaśnię, co to znaczy, która właśnie dopuszcza, że jest Elion, inaczej Jahwe oraz inni bogowie, ale Izrael czci tylko właśnie tego Boga Jahwe, Eliona. Albo może też tutaj odczytać interpretację ściśle monoteistyczną, że jest tylko jeden Bóg, El Eljon, albo inaczej zwany Jahwe, że to są dwa tytuły tego samego Boga, a inne nacje mają po prostu swoje kulty, swoje formy religijności, które są dopuszczone przez Boga, ale Izrael czci tylko Boga jedynego, niezależnie od tego, jakie są kulty innych narodów. Możliwe, że do tego właśnie fragmentu nawiązywał w pewien sposób święty Paweł podczas swojej mowy na Areopagu w 17 rozdziale Dziejów Apostolskich, gdzie mówi o tym, że Bóg wyznacza granice narodom, by szukali Boga jakby po omacku i w pewien sposób zezwala na czasy nieświadomości, ale jednocześnie nadchodzi czas, kiedy objawia nam siebie przez Syna i wzywa wszystkie narody do nawrócenia, niezależnie od tego, jakie były ich wcześniejsze kulty. Trochę więcej o tym powiem w odcinku na temat właśnie starcia z filozofami po omacku, kwestii prawdziwości, prawdy w różnych religiach. Warto tu zwrócić uwagę, że tytuł El Eljon też występuje w innych tekstach biblijnych i też jest tam utożsamiany z Bogiem Jahwe. Przykładem tego może być fragment z Księgi Liczb, rozdział 24, gdzie mamy wyrocznię proroka Balaama, który przedstawia siebie jako prorok Jahwe, występuje w imieniu Jahwe, a jednocześnie w wersecie 16 tego rozdziału występuje tam też tytuł Elion, czyli najwyższy. Mówi, że ma widzenie najwyższego. Tak więc tutaj występuje po prostu to utożsamienie Jahwe z Elionem, więc te oba te słowa, imiona można uznać po prostu za dwa tytuły Boga Najwyższego, Boga Jedynego.
Tak w ogóle słowo El w kultach i w religiach kananejskich oznaczało po prostu Boga i tutaj bez rozróżnienia, czy jest to Bóg jedyny, czy to jeden z wielu bogów. Trochę analogicznie jak na przykład w języku łacińskim słowo Deus. Deus widać nawet, że etymologicznie pochodzi od imienia Zeus, głównego boga politeistycznego z mitologii greckiej, a jednocześnie przecież w liturgii katolickiej również używamy słowa Deus właśnie jako określenie Boga Trójjedynego, Boga chrześcijańskiego. Więc użycie pewnego terminu bardzo ogólnego wcale nie oznacza, że musi być dokładnie taka sama interpretacja tego słowa, tego rozumienia Boga, jak w innych religiach, które na przykład też tego pojęcia używają. Tak więc ten kontrowersyjny dla niektórych fragment z Księgi Powtórzonego Prawa 32 jest tak naprawdę takim podkreśleniem, że Izrael czci tylko Boga jedynego, tylko jednego Boga, nawet jeśli Bóg pozwala na to innym narodom, nawet jeśli inne narody robią inaczej. I nawet dalszy fragment tej pieśni Mojżesza z Księgi Powtórzonego Prawa podkreśla jeszcze ten monoteizm, podkreśla, że inni bogowie tak naprawdę nie są bogami i właśnie podkreśla wartość wierności Izraela temu jednemu Bogu, żeby już nie czcił innych bogów, bo jest to po prostu formą niewierności. Droga Izraelitów do monoteizmu, takiego ścisłego, nie była taka oczywista, ona wiodła przez pewne etapy. Tymi etapami był na przykład henoteizm, czyli właśnie taka wiara, co prawda w wielu bogów, uznawanie, że wielu bogów może istnieć, ale z podkreśleniem takiego jednego Boga, którego szczególnie czczą. Kolejnym etapem jest monolatria, że już czczą tylko tego jednego Boga, ale dopuszczają na przykład istnienie innych bogów. I w końcu trzecim etapem jest właśnie ścisły monoteizm, który uznaje, że tylko jeden Bóg istnieje. Izrael czci jednego Boga, uczy się tej właśnie czci wobec jednego Boga, będąc świadomy, że inne kraje mają swoje kulty, swoje religie i stopniowo właśnie dochodzi do tego, żeby nie mieszać tej wiary w Boga, który im się objawia, z innymi kultami. Tak patrząc z perspektywy chrześcijańskiej i ściśle monoteistycznej, to Bóg po prostu wchodzi w ludzką mentalność i chce się objawić, jaki jest naprawdę. No i wie, że ludzie szukają go najpierw tak po omacku swoimi siłami, ale jednocześnie powołuje konkretne osoby, najpierw Abrahama, później Mojżesza, proroków, którzy mają właśnie nadać pewne podwaliny pod naród, który będzie czcił tylko tego jedynego Boga. I posługuje się także dziejami Izraela, dziejami historycznymi, na przykład niewolą babilońską, która też w pewien sposób pomogła temu, żeby ta religijność Izraela okrzepła w pewnych ramach, żeby pewne rzeczy sformalizować. Wtedy na przykład kapłani czy prorocy spisywali, gromadzili pisma, określali pewne zasady kultu. I od początku tak naprawdę przekaz biblijny mówi właśnie o tej O tym Bogu jedynym, Bogu, który jest miłością, który kocha, który też właśnie wyprowadza ludzi przez ich dzieje, przez ich różne koleje losu. Jest to obraz Boga jakże różny od na przykład politeistycznej hałastry bogów, którzy są tacy typowo antropomorficzni, na kształt człowieka, ze swoimi grzechami, przywarami. Bóg zawsze jest ponad tym wszystkim i objawia nam siebie stopniowo coraz bardziej. Podsumowując, niektóre teksty mogą mieć różne interpretacje, z których jedna jest nieortodoksyjna, mówiąc na przykład o politeizmie, a druga już będzie ortodoksyjna, zgodna z całością objawienia. No i właśnie pytanie, po czym poznać, która interpretacja jest właściwsza, czy obie są równowartościowe. No tutaj ważne, żeby interpretację też zestawić z całością kontekstu całego przesłania biblijnego, które też ma pewne swoje uzasadnienie. Na przykład uzasadnieniem tego, że Biblię możemy uznać za objawioną, są chociażby proroctwa, które się wypełniły, które mają swoje wypełnienie, że pewne teksty, wypowiedzi spisane w konkretnym kontekście kulturowym mogą mieć różne poziomy znaczenia, mogą mieć takie znaczenie najbardziej podstawowe, najbardziej literalne, a jednocześnie na przykład odnosić nas do innej rzeczywistości, na przykład do pewnej tajemniczej postaci z pierwszego wieku, w której wiele tekst Starego Testamentu sprzed wielu wieków się wypełniły. Więcej o tym powiem chociażby w szkoleniu apologetyczno-ewangelizacyjnym na temat spełnionych proroctw, a także w filmiku pod tytułem Biblijne easter eggi, proroctwa, które się spełniły.